Kolejny wzór, który nam się przyda, to wzór Herona, też pozwalający obliczyć pole trójkąta. Ten wzór stosujemy, gdy mamy na przykład trójkąt różnoboczny i znamy długości boków, a nie mamy żadnych kątów, nie do końca umiemy policzyć wysokość, więc jeżeli mamy tylko długości boków, to możemy korzystać ze wzoru Herona. I teraz jaki jest wzór Herona na pole? Najpierw wprowadzimy sobie małą literkę P, która jest połową obwodu. A dodać B dodać C przez 2. Czyli mamy P jako połowa obwodu. I wzór Herona mówi nam następującą rzecz, że pole możemy obliczyć jako pierwiastek z P razy P minus A razy P minus B razy P minus C. I warto ten wzór zapamiętać, odszukać go również w tablicach, bo często też możemy korzystać, szczególnie w zadaniach na poziomie rozszerzonym. Czyli przypomnieliśmy sobie podstawowe wzory na pole trójkąta, które będziemy również dzisiaj wykorzystywali w zadaniach pod koniec wykładu. Chciałabym, byśmy przypomnieli sobie również pole dotyczące m.in. równoległoboku i rombu. Przypomnę, że równoległobokiem nazywamy czworokąt mający dwie pary boków równoległych. Pole równoległoboku jest równe iloczynowi długości boku i wysokości opuszczonej na ten bok, czyli A razy H. Mamy tutaj równoległobok, mamy A jako bok i wysokość opuszczoną na ten bok. Pole równoległoboku możemy również wykorzystać jako A razy B razy sinus alfa, czyli kolejny wzór, który nam się pojawia, to jest długość boku razy długość boku razy sinus kąta zawartego między tymi bokami. Oczywiście najlepiej wziąć sinus kąta ostrego, bo jeżeli weźmiemy sinus kąta rozwartego, to będziemy musieli korzystać ze wzorów redukcyjnych. Szczególnym równoległobokiem jest romb i jednym ze wzorów na pole rombu jest wzór wykorzystujący długości przekątnych naszego rombu. Jeżeli mamy przekątne długości d1, d2, to pole rombu równa się 1 druga d1 razy d2. Oczywiście dwa powyższe wzory możemy również wykorzystywać dla rombu, dlatego że każdy romb jest równoległobokiem. Jednym z czworokątów jest również trapez. Trapezem nazywamy czworokąt mający co najmniej jedną parę boków równoległych. Pole trapezu wyraża się wzorem podstawa dodać podstawa przez dwa razy wysokość. Teraz bardzo ważną rzeczą jest to, żebyście nie każde zadanie z trapezem interpretowali, że macie trapez równoramienny.
Ja również czasami widzę w zadaniach maturalnych, sprawdzając je jako egzaminator, że jeżeli jest mowa o trapezie, to najczęściej uczniowie rysują trapez równoramienny i sugerują się własnościami trapezu równoramiennego. Jeżeli w treści zadania nie jest wyraźnie powiedziane, że trapez jest równoramienny, to proszę narysować taki trapez, żeby te ramiona były różnej długości. To jest też bardzo ważna rzecz. Jeżeli będziemy mówili o okręgu opisanym na trapezie, to warto zauważyć, że mamy takie twierdzenie, że jeżeli okrąg opisany jest na trapezie, to trapez jest równoramienny. I wtedy możemy mówić o trapezie równoramiennym, jeżeli nie będzie tego w treści zadania. My dzisiaj na zajęciach przy okazji części z zadaniami będziemy rozwiązywali zadanie, gdzie będzie okrąg opisany na trapezie i przy okazji tego zadania udowodnię Wam twierdzenie, że jeżeli mamy na trapezie opisany okrąg, to ten trapez jest trapezem równoramiennym. Ale to przy okazji zadania, które będziemy mieli troszeczkę później.
Powinno wyjść 2,5.
5 drugich?
No tak, 5 drugich, czyli 2,5. To by się zgadzało. A f od 3 ile wam wyszło?
Minus 7 drugich, ale nie wiem, czy dobrze.
Dobrze, dobrze. Minus 3,5. Ok, i teraz zobaczcie. Rzeczywiście największa wartość jest tam, gdzie jest to ekstremum, czyli tu jest największa wartość, ale najmniejsza wartość wcale nie jest w minimum. Najmniejsza wartość jest na granicy tego przedziału dla x równego 3, jest wtedy minus 3. Dlaczego tak się dzieje? Bo jeżeli mamy tutaj te ekstrema, czyli tu było minus 2, a tutaj było 1, to ta funkcja miała dla punktu minus 2 minimum, czyli ona najprawdopodobniej wyglądała w ten sposób. Tu dochodziła osiągała wartość 2/3, następnie szła do góry i dla jedynki osiągała wartość 5/6, no i potem sobie schodziła, tu było ujemne, więc żeby ten wykres był, jakoś szła w ten sposób. Czyli w tym przedziale rzeczywiście największa wartość była tutaj, tam gdzie było to ekstremum, ale najmniejsza wartość nie była w minimum, tylko była na granicy tego przedziału. Dla 3 ona osiągała wartość minus 3,5. Czyli odpowiedź przy takim zadaniu wyglądałaby w ten sposób. Jeżeli małe m oznaczę jako minimum, to m się równa minus 3,5 dla x równego 3 A maksimum równa się 5 1/6, tak jak żeście wyliczyli, dla x równego 1. Czyli maksimum się pokrywało z maksimum funkcji, a minimum w tym przedziale było na granicy. Czyli trzeba jakby te cztery obliczenia wykonać. Gdyby tylko pisało wyznacz ekstrema funkcji, to byście w tym momencie skończyli.